Mam zieloną rączkę, nikomu nie da.
<laughs> Dobra, wychodzimy.
<laughs>
Witaj na kanale Bulwers Games. Zapraszamy do oglądania.
Siemanko, z tej strony Ogór i... znaczy Kamilos i dzisiaj... O!
Jeśli...
I dzisiaj zrobimy, znaczy dzisiaj, no ogólnie teraz zrobiliśmy tak, że ja jestem Ogór, a to jest banan. Tutaj jestem. I wynoś się, kurde, mi stąd, ja mam śmieszny ryj.
No, ogór, no pokaż się, F5, F5, pokaż się. Swój z przodu, pokaż siebie.
Ja tak cały czas stoję i właśnie...
No i ogólnie, no co, zrobił go w 10 minut, no i fajnie wygląda. Dzisiaj pójdziemy...
Ogórek ma garniturek.
Dzisiaj do Netheru idziemy. Dobra, jeszcze plany, ja jeszcze plany zbiorę, bo ich w cholerę jest.
O w dół. No kurde, czemu wtedy mówiłeś tak cicho i źle wyregulowałem, kretynie?
Zbiorę.
Wtedy, kurde, szeptałeś coś i źle ustawiłem. Zaraz wracamy. Dobra, więc na start pozbieramy sobie elpony. O, to Daniel tutaj sobie...
Co? <laughs> Jakie alpony?
No te...
Że...
Przęcze... Kurde...
To, przez te...
Brzozę...
Tak.
Za głośno dźwięki z gry, mam dźwięki.
No to ściszaj.
Dobra, zamknij, ty też się ścisz lepiej, bo już normalnie mi głowa dzisiaj boli od ciebie.
Ale co, ja nic nie mówię.
No bo banan, kurde, taki stoi przed tobą, no ja bym się przestraszył.
Jaki banan? Czy ty za ogórek jesteś?
Aha, no tak. <laughs>
Bananem, no. W ogóle napiszcie, czy wam się podoba ten skin, kurde.
No właśnie, mój skin. Od dzisiaj będę ogórkiem.
No, zobaczymy, co taka reakcja będzie. No, mam nadzieję, że wam się spodoba. Bo fajnie wygląda, fajny ryj ma. Taki przypadkowo zrobiony ryj, tak naprawdę.
<laughs> Jak patrzę na to, to mi się śmiać.
<laughs> Co ja mam powiedzieć, jak ciągle ten ryj twój widzę normalnie.
<laughs> Na co? Ej, popatrzcie na mnie, Daniel.
<laughs>
<laughs>
Jezu.
Dobra, dzisiaj postanowiliśmy, że pójdziemy do Netheru, troszkę się tam porozglądamy, bo ten kwarc jest w ogóle i tak dalej.
Idziemy po glowstone'a, po kwarca pójdziemy.
Właśnie, po kwarca, po Barbarę, znaczy...
Po nether, po tego, pod brodawki.
Co się dzieje? Aha.
No, po brodawki pójdziemy.
Ej, tracę HP!
Bo nie masz jedzenia może.
A, no to, właśnie tak się...
To weź sobie szybko zrób chleb.
No zaraz, tylko pozbieram.
<laughs> No nie, może teraz zrób, kurde, bo ty...
Nie... Tam nie dednę. Mam 10. level, to co mi tam chciał.
Daj mi nasiona tutaj pozasadzam.
Powysadzasz? Co?
Pozasadzam.
Nie dam ci TNT! A, nasiona.
Tam, daj mi nasiona. Ja tutaj
Już, tylko
No to dawaj.
Gdzie ten sprint, gdzie go nie ma?
No dawaj.
No, nic.
Co? Czego? No dawaj, kurde.
Masz tutaj nasiona.
No, to mogłeś mi dać, kurde. Dobra, wystarczy. Kurde, bo ty też. Dobra.
Brdy, zacina cię, kurde, znowu jak mówisz.
Będę.
O, ja idę chleba. Chlepuś, malutki.
Znowu? Nie zacina?
No. Lagi cię łapią znowu, kolega.
Ze strony internetu.
Dobra, to się ustatkuje, bo to tak jest dziwnie. What the fuck. Dajże mi ten.
Dajże mi to, że...
No właśnie, dajże mi. No.
Dobra, to zrób chleb z tego.
No właśnie, oddawaj. Ja nie wiem, czy ty jesz. No ja i tak tego nie wziąłem.
No kurde! No.
<laughs> Chciałbyś, tak, żebym miał robić chleb, kurde, z... Nie pytaj, będę patrzył.
No to dobra, to zasadzamy i idziemy. Masz obsydian?
Blowstone.
Masz <laughs> obsydian tak w ogóle?
<laughs> Nie.
<laughs> To tak, to chcesz iść na
A mamy diamentowy w ogóle kill-off?
Nie.
<laughs> O, kura zniosła dwa jaja.
<laughs> Ale mamy za to diamenty. I patyki, to wystarczy. Badyle.
No właśnie. To wiesz co, ja idę sobie... Czy to...
To idź, zrób.
Dobra, to nie, to ty zrób te. <clears throat>
Ja tutaj zasadzam teraz.
Dobra, ale ja idę sobie item podkładać. A dobra, to no zrobię. Zero.
Kurde, najpierw to trzeba obsydian wziąć, a potem będziesz odkładać itemy.
Aha, odnośnie tak do wczorajszego live'a, to mamy pytanie, czy chcielibyście może jakiegoś live'a w poniedziałek? Dobrze mówię, w poniedziałek?
Poniedziałek, no bo dzisiaj jest niedziela, jutro będzie poniedziałek i czy chcecie jutro live'a?
No, w poniedziałek. Jutro w poniedziałek, albo jakby co to jeszcze, to zrobimy filmik jutro, a we wtorek zrobimy live'a.
No. I no i live'a i może na Twitchu.
I zobaczymy, bo teraz ogólnie nowy program testujemy, znaczy ja testuję OBS
Open Broadcaster Software się nazywa tak.
i powiem tak, nie dość, że ten program jest darmowy, to faktycznie wydaje mi się lepszy. Jakość jest o wiele lepsza. I wtedy jak streamowałem na XSplicie 1080p tego Black Opsa 2, to no nie powiem, miałem lagi, a teraz na tym OBS-ie no czyściutko chodzi, co mnie dziwi. Właśnie ten program mnie dziwi. Jest darmowy, a lepszy od XSplita, co jest, no jest płatny w sumie. Dlatego podziwiam.
No.
Nie wiem, na jak on jest zrobiony, ale serio jest dobry. <clears throat>
Zrobiony. <coughs> Gdzie dawać nasiona?
Do dupy sobie daj. Do roślin może co?
No, dobra. Wełnę tego, to tego. <clears throat> Dobra, zróbmy kilof najpierw, ten diamentowy.
No ja sobie ogólnie podstawiam tej temy, bo...
Ja zrobię kilof diamentowy już. I ty też sobie zrób. Weź tam badyle.
<clears throat> To co?
Badyle weź i robimy.
To ty mi zrób, bo ja tu odkładam itemy, a mi to zajmie 2 lata.
Dobra, to akurat wziąłem 4 patyki, czekaj. Tutaj mamy ile diamentów? 19, no to...
Ej, nie bierzemy wody, znaczy Jezu, przecież tam się nie da wylać. <laughs>
Jedzenie tylko weź. I kilofy. I dużo kilofów żelaznych ogólnie.
No to ty już zrób tam, ty się zajmij tym, no.
I torcze, torcze.
No to dobra, ja już torcze mogę zrobić w sumie.
Zrób torcze i jedzenie weź też.
Wiaderka.
Dobra, mam już 2 kilofy diamentowe zrobiłem.
Choe się odłoży. O, chlepusie muszę oddać do tego. Do lodówki.
Klepuś. Dobra, i skąd mam teraz obsydian kopać, jak już mam ten kilof dementowy?
Nie wiem, pójdziemy do kopalni czy coś.
Moja kopalnia tam, gdzie stałem na lawie. I się wyleje wodę i się wykopię.
Ej, masz.
Synchro.
O, idealnie.
No. <laughs> Czekaj, sobie zjem.
A to czekaj, ja wezmę wodę z wiaderka. Znaczy wiaderko do wody.
I torczy.
Znaczy, masz.
I torczy trzeba jeszcze zrobić, nie?
To czekaj. O! Wysrała jajko, kura. Słyszę takie.
No, słyszałem. Właśnie! I tego! Miecz, miecz, miecz. Miecz się przyda. Przecież.
Miecz? Po co? A, nie, po co? <laughs> To za Arionu, znaczy z tego.
No tak, z Arionu. To już robię. Zrobię 4 miecze od razu.
Ej, dobra, masz tu torcze. Masz tutaj dwa staki torczy, ja sobie też zrobiłem. Co tu jeszcze mamy?
Masz 2 miecze.
Czekaj. Ogólnie ogarnąłem nowy sposób tego, renderowania, Daniel, powiem ci.
No.
Bo patrz, jak tam masz w preferencji, no nie?
No.
Nie, properties, no <laughs> co ja pierdzielę. <clears throat> To tam jest coś takiego jak ten. Jak frame rating, no nie?
<clears throat> No.
Czyli w sumie FPS-y. I jak nagrywasz na przykład klip w 30 FPS-ach, a ustawisz tam 59, coś tam, coś tam, coś tam, nie pamiętam, co tam jest, to czyściutki obraz.
Mhm. Mhm. No to będę musiał wypróbować, bo... No. Bo też zaczynam nagrywać na swoim osobnym kanale.
No i chłopie, mówię ci, a ja na razie zastopowałem z robieniem dubstepu, bo jakoś weny nie ma, a nie chcę czegoś na siłę robić.
Dobra, więc teraz idziemy po obsydian. Może teraz zatrzymam nagrywanie, co? I jak już...
No, zatrzymamy, wróci, jak już będziemy mieli obsydian, to wrócimy tutaj. A właśnie, daj mi kilof ironowe.
No sam se zrób. <laughs>
Dobra, no to my zaraz wrócimy, bo to tak bez sensu trochę.
3, 4, 3.
Meteoryt! Znaczy dobra, już, no siemanko, już jesteśmy.
Siemano, ze strony Slin. Już jesteśmy z powrotem.
I Hrillback, znaczy i Kamil. Znaczy Eagle, no o. No gdzie żeś, kurde.
Wykopaliśmy już obsydian. <clears throat> Nie. Byliśmy w starej kopalni już.
Tutaj. No.
Fajnie było. Masz tutaj mój obsydian cały. Ogólnie przypomniały mi się stare lata, jak kopałem tam.
Jezu.
Też pamiętam, jak stałem na lawie, to mi się wszystko przypomniało.
No, te wspomnienia i tak dalej. O kurde.
Te wspomnienia wszystkie wróciły.
Daniel będzie myślała wykopać jeszcze raz. Ten obsydian.
Nie!
<laughs>
Po prostu dawaj to tu i pierdzielę.
A to trzeba, czekaj, poczekaj.
A flinta mamy?
Nie.
<laughs> To czekaj, to idę.
Ej, ale to patrz jak to, kurde, coś tu trzeba z tym zrobić.
No weź po prostu tam daj dirta i tyle.
To czekaj, zrobię taką górkę, ulepię.
Już. Wystarczyło jednego, dwa dirta dać tam i...
Lol, już trawa urosła.
No. Może uda nam się znaleźć twierdzę i blazy, to fajnie by było, strasznie fajnie. Czekaj, co ja miałem wziąć? Aha, flinta. Flinta i tego i zrobić zapapa.
No, zapałki zrób.
Zapałki, zapalniczkę. Tak zwaną.
No nie, nie tak zrobiłem. To jest kurde ogień i płomyk. Znaczy ten, no nie wiem.
O, mamy 3 flinta.
<laughs>
O! Co pierwsze, żelazo czy kura? <laughs> Raczej... <laughs> Co pierwsze, żelazo czy flint?
No odwrót. Znaczy...
No mów. Jak myślisz? Bo ja już wiem, no.
Nie wiem. Nie wiem.
Ale powiedz po prostu, no.
Pompka.
<laughs> Dobra. Pierwszy żelazo.
Żelazon?
Żelazo. Drugi jest per. Żelazo. Raczej flint. <clears throat> I będę tutaj czynić honory. Jezu, podpaliłem prawie dom. Co by się stało, jakbym podpalił?
By się spalił pewnie.
A, no. To wiadomo.
No też tak myślałeś, nie?
Jezu, ten ryj.
Co kurde? Masz do mojego ryja. <laughs>
What? Coś ty tu zrobił?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> Ozdoby. No, podpalaj.
Hahaha, jestem po drugiej. Patrz! O fuck, ej, jak ty jesteś po tej stronie, to ty jesteś niebieski. Niebieski jesteś! <laughs> Jak ja patrzę z tej strony, to ty jesteś niebieski.
Co?
<laughs> O fuck, jakie dobre.
Co ty pierdzielisz?
Serio, niebieski jesteś.
Zmieniam kolor, ale? Znaczy te...
No, jesteś niebieski.
<laughs> Nie chcę!
Zobacz sobie. <laughs>
<laughs> Co?
Fuck. Co jest?
Jezu!
Ale się wystraszyłem. Myślałem, że pójdziemy gdzieś w dół. O, patrz ile kwarcu.
Daniel, lawa nad nami.
O fuck.
<laughs> Ej, czekaj, to trzeba kurde to jakoś szybko.
Szybko, szybko. Rób coś.
Kurde. O! Źle wymierzyłem. A!
Wychodź, wychodź. Ty brawo. Kilo się spalił.
<laughs>
Weź sobie
Nie mogę. O Jezu! No nie, jeszcze drzwi zepsułem.
szczytuj sobie już.
O. <laughs> To weź tam już game moda przeszykuję, ja muszę dojść do tego w ogóle.
Ten diamentowy... Czekaj, uważaj, bo tutaj ta lawa się leje.
Tylko kilof zapodaj.
Lawa się leje i jebie ledewie. Ej, ale za to zatrzymałem tego. Miecz i chlebki.
O, to chlebki dobrze jest.
<laughs> I redstone'a. I pochodnie.
Redstone. <laughs>
To ja tutaj wszystko wrzucę. What?
Ja się musiał być do lawy w to wrzucił.
Fuck.
What? Co to jest? To ty stawiłeś te pochodnie?
<laughs> Co?
Ty te pochodnie stawiłeś teraz?
Nie. Ale jaką?
Jak to nie?
<laughs> Ale co to ci chodzi?
Widzę nazwę twoją!
<laughs> Gdzie?
No to...
<laughs> Co?
Jak to się do ciebie?
Co?
What the fuck? O, widzę cię. Co za...
Co?
Co za... Ej, no nie! Nie! Kurde, bo zginę.
Ja jestem przed tobą!
Gdzie rzeczywiście to nie. Dobra, dam ci tutaj.
What the hell?
Masz to, masz to, masz to. O.
Czemu ja ręką? A nie wiem.
Masz to, masz to. I czekaj, teraz game moda wpiszę. I ci dam ten kill off, bo to było nie fair. Bo to, wiecie.
Kurde.
Masz.
Się spiędzieli.
No weź! No szwendę, weź to.
Co? Aha.
No i dobra, i teraz tak zatkamy.
To czekaj, jeszcze musi O, jest ten już ten.
Czekaj, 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 bo ja tutaj zatkam tak, żeby w ogóle się nie wylało, no. I teraz się
O ja, patrz, wykopuję kwarc pierwszy raz.
Tak? Ja już drugi będę.
Ja pierwszy.
I ja wolę glowstone'a. Po co nam w ogóle kwarc, powiedz?
Nie wiem, bo jest fajny i daje expa.
No w sumie.
A poza tym zawsze coś można z niego zrobić.
Jezu, ale on dziwnie wygląda.
Kurde, ale się zacina. Znaczy, no, ten Minecraft.
Minecraft.
No bo w tym jest źle Zorepy Dorada ta wersja.
Mi tutaj pisze, że mam więcej FPS-ów, a mi gorzej chodzi. Bo mam tutaj 300.
No. Ja mam 30.
To tak, no, Minezilla.
O Jezus, bo ja tutaj serwer utrzymuję i chłopie, mi się to wszystko wczytuje.
Mam serwer FPS-ów.
Co?
A co ma serwer do FPS-ów? Nic nie ma.
No bo serwer, to ja tutaj wczytuję czanki, a ty tylko se chodzisz.
<laughs> Dobra, chodź teraz po tego, po glowstone'a, bo się przyda.
Dobra, to czekaj, oznaczę drogę.
To oznacz, albo dobra, no.
<laughs> No miatemia.
<laughs>
<laughs>
To się stało w tym miejscu.
No właśnie.
Powstało słynne słowo.
Miatemia. O, widzę ten, Raft.
Kraft.
Jezus Maria.
Co? Jak... O, magma cube! Cube.
Gdzie?
Mam magmie!
Ale ręką!
Nie, nie trzeba ręką.
Ale dlaczego jak ktoś wykopał, to tym to nie wypadło.
Jest. Ej, mam. Patrz, rzucę ci. Widzisz to?
Co to?
Mag.
Magma cream. Lol.
Juhu. Co można z tego zrobić?
To dobrze. Nic.
Ale fajnie wygląda.
<laughs> To zrobić fireball.
No właśnie, fajnie, będzie... Tak? A no po co nam fireball?
Żeby sobie napierdzielać w ludzi.
No to tylko jeden można zrobić fireball, to co to kurde, naraz.
<laughs> Będziemy pokebola robić.
Pokebola, dobra, pokebola zrobimy.
Jezu, jakbyśmy tak mieli zbierać ten kwarc i byśmy mieli robić tą wieżę.
No chyba tak głupi ty jesteś.
To ja sobie nie wyobrażam tego.
A ile, jak to się robi z tego kwarcu, bo już nikt mi... O, mam blok kwarcu. Blok kwarcu robi się z tego, z czterech takich tych.
No tak.
Ale to się chyba potem jakoś przepala, czy coś? Że te figurki powstawały.
O, tak.
Aha.
Nie!
<clears throat> No to jak to się robi?
Nie trzeba przepalać.
Ja nie wiem, kurde.
Ja też nie wiem.
A wiem, ustawia się. Dobre.
Mam 10 bloków kwarcu.
Ja nie robię bloków kwarcu, tylko kwarc sam.
Dobra, chodź, zbieramy ten glowstone, kurde, bo to jest w pełni.
No to ty zbieraj, a ja będę się tutaj kwarcem zajmował. Kwarcem.
O, patrz, tam ile kwarcu. Raczej... <laughs>
<laughs> Dobra, to ja idę smalec zbierać, a ty ten.
Idę po Czekaj, jak to się nazywało? No, ożyć mnie! Raczej oświeć mnie. No jak to się nazywało?
No to to...
Glowstone, no!
Orestone, no.
Fuck, co to jest? Ej, patrz, jakie zbugowane!
Co?
<laughs>
Co? Gdzie ty jesteś?
Jakie zbugowane.
Co?
Chodź, patrz, jaki... Patrz, chodź tu.
O lol! Zlawowana laga. Czekaj. Zlagowana lawa. O.
<laughs>
<laughs> Nic.
Pomyśleć, co ty mówisz, żeby potem to powiedzieć.
No tak jak ty wczoraj, kurde, żeś pierdzielił coś na live'ie, co nie wiadomo o co chodzi.
<laughs> Tylko raz.
<laughs> To co z tego? A pamiętasz, kurde, miatemia czy inne takie dziwne słowa?
No to co to powiedziałeś?
One są często... One się często respią w neterze spotykane.
Znane, znane.
Znane za 700.
Znane, znane, za 700. Albo dobra, nie będę dodać.
<laughs> Jezu, mnie tu obtaczają.
<laughs>
Znaczy ten.
Fuck. Co robią?
Te ślimaki takie neterowe.
What the fuck, jaki ślimak.
No te takie, co mają ryje jak takie zrąbane świnie.
<laughs>
<laughs>
A to pigmeny! Chodzi o pigmeny?
Nie, to są ślimaki.
Aha. <laughs>
A to ty nie wiedziałeś?
Niech ci będzie.
A wiesz, że Creeper to nieudany projekt świni? Bo Creeper to tak w rzeczywistości miała być świnia na samym początku.
Creeper!
I on powstał przez przypadek. Creeper. Kurde! Maciej. Daj mi cały kwarc.
Dam ci cały kwarc.
Kurde, co ja mówię? Daj mi cały kwarc. Dam ci cały kwarc.
Dobra, dam ci cały kwarc. Masz tutaj to, masz tutaj to, masz tutaj to.
No daj mi ten.
Masz glowstone'a, masz to.
No a ty miałeś glowstone'a trzymać.
No. Dobra.
Gdzie nasz portal?
Dobra.
O fuck, nie wiem.
Twierdza!
Lol, chodź tam.
Dobra, idziemy. Pierdzielisz, że nie mamy umundurowania, ale w kij z tym.
No właśnie, mundurowa do mnie. Ale mamy za to mecz mamy. Znaczy miecz.
Dobra, to poczekaj, jeszcze to pozbieram i idziemy tam.
Jezu, po coś ty krat? Soul Sanda też się nazbiera i będziemy brodawki hodować.
Dobre, to się zrobi tak wokół domu, to będzie ładnie wyglądało. Jak takie czerwone kwiatuszki, a ja ogórek smażony na oleju bez frytek. Co się stało?
To było.
Nie wiem.
Dobra, Soul Sanda się też potem zbierze trochę.
O fuck, żarło.
Jak się będzie wracać.
Gul, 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 miam, gryz, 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 ciu.
<laughs> Co?
Co?
Zbieram Soul Sanda.
<laughs> Solusant.
Ile potrzeba ogólnie tego Soul Sanda? Mało. Znaczy
A tak gdzieś ze stak zbierz. Wystarczy.
nie no, 30.
Stak.
30 tak gdzieś może wystarczyć.
Staków.
<laughs> Tak, staków.
Jaka ta twierdza jest gigantyczna!
Czekaj na mnie! Ja to zbieram.
What the fuck?
Soul Sanda zbieram.
Ej, chłopie, to jest strasznie duże.
Dobra, na razie tyle. Potem jak będzie za mało, to się wróci najwyżej.
Ej, portal mamy koło tego, koło twierdzy.
Co ty mówisz?
No.
A gdzie, a widzisz stąd portal nasz?
No, on jest przecież to kilka kroków.
Aha! <laughs> Lol.
<laughs> No to się nazywa mieć fart.
O, dobra, to chodź, idziemy.
Ja pierdzielę.
Trzeba zbierać.
Ej, ile czasu?
Jakie to ogromne!
Ej, to może w następnym odcinku będziemy zwiedzać to.
<coughs> Tak, będzie takie napięcie, że będzie...
Dobre, to w następnym odcinku, pamiętajcie.
Będziemy zwiedzać.